Hej, <laughs> nie przestraszcie się, jestem bez e, makijażu, ale no po prostu dzisiaj mam mało czasu, chciałam trochę z Wami pogadać, więc teraz postawię Wam e, na, e, <clears throat> na, swoim, <laughs> na swoją maskę do włosów, których właśnie teraz umyłam e, i przygotuję się z Wami, bo zaraz wychodzę. Jestem ubrana w domowych ciuchach, więc przepraszam. <laughs> No i po prostu tak, dziękowałam już <laughs> Was wiele razy, no ale nigdy nie za dużo. I teraz właśnie wychodzę na korepetycję, to znaczy to jest korektor z Essence, który Wam pokazałam, którego ostatnio kupiłam i bardzo mi się spodobał. No i właśnie muszę coś na włosy. Właśnie wychodzę, bo mam pierwszą lekcję korepetycji z nową dziewczyną z angielskiego, bo tutaj się szkoła już kończy. Bo mam w szkole tutaj mamy trzy tygodnie, trzy tygodnie, tak, trzy miesiące ur-, urlopu, tak, ferii, nie wiem jak się to nazywa. Um, wakacji, o. Tylko że musimy, e, dzieci zawsze muszą odrabiać em, po prostu lekcje domowe e, w całą, w całym lato. A teraz jest właśnie ostatni tydzień i wiele z nich musi poprawiać swoje oceny i właśnie tak ostatnio, na ostatni moment, tak czasami można, jak nie ma się za bardzo niską ocenę, więc no, e, właśnie idę zaraz do niej, za jakieś dwadzieścia minut. No, em, a, aha, teraz uży-, używam e, zielonego korektora e, w czerwonych punktach. Później będę używała różowego tutaj pod oczy i beżowego, w-, żeby tak, em, przykryć, e, te zielone i, e, różowe, które będę miała na, na twarzy. Nie wiem, chciałam się Wam tak naprawdę zapytać, e, jakie filmiki byście chcieli zobaczyć na moim kanale, czy nie wiem, na przykład jakbym Wam opowiadała, jak się, jak tutaj szkoła jest, czy nie wiem, jakie wesele, mm, jak wesele wyglądają, bo na przykład w sobotę idę na wesele, na pewno Wy obejrzycie tego filmiku jak mm, już po weseli, bo mam trochę problemów z, em, z komputerem, bo wczoraj mi się zepsuł.
I no właśnie, chciałam się zapytać, czy chcecie e, zobaczyć jakieś tam filmiki, nie wiem, o życie tak właśnie tutaj we Włoszech, jak się e, do szkoły chodzi i takie tam e, różne. I co chciałam jeszcze się zapytać? Aha, chciałam się zapytać, czy byście chcieli zobaczyć jakieś lekcje z włoskiego. Na przykład, nie wiem, takie e, podstawowe zdania, które by się Wam przydały, na przykład jakbyście przyjechali tutaj na wakacje, czy zimowe, czy um, e, takie mm, bardziej letnie, czy w ogóle byście chcieli e, wiedzieć, jak niektóre rzeczy się mówią, żeby pomóc, nie wiem, Włochami, które przyjeżdżają do Polski, teraz na przykład na euro. No nie wiem, takie różne. Tak w ogóle to a propos euro, dowiedziałam się, że Włosi piłkarze będą w Wieliczce. Jestem bardzo z tego dumna, bo byłam w Wieliczce ze trzy albo ze cztery lata temu z rodzicami. Bardzo mi się tam spodobało, jak y, ktoś tutaj we Włoszech mi się pyta, jakie miejsce, do jakich miejsc pojechać w, w Polsce tam um, na wakacje zobaczyć, jakie różne miejsca, żeby były trochę inne niż to, co mamy tutaj. To ja zawsze mówię im, żeby e, pojechali do e, Wieliczki, bo mi się tam bardzo, bardzo e, spodobało. Teraz puder. To jest puder też z Essence. Jest strasznie brudny, przepraszam. I to jest numer zero dwa. Mam nadzieję, że będzie widać. Kupiony w Polsce, w Hebe, w drogeriach, w drogerii Hebe na Jerozolimskiej w Warszawie. I właśnie muszę kupić nowy, bo już tak, przepraszam, tak się świeci, bo już się właśnie kończy. A to jest pędzel z Elfa, który mi się psuje. Strasznie. No, nie wiem, w ogóle chciałam się tak zapytać, jakie e, różne e, filmiki byście chcieli e, zobaczyć, na przykład jakieś tagi, czy, które Wam się podo- podobają, bo wiem, że są trochę inne we Włoszech i w Polsce. I widać mnie? Chyba tak, bo no, mam wielkie lustro za mną.
Um, I to jest baza też z Essence do powieki. I na pewno zobaczycie um, outfit of the day z, z wesela. Nie wiem kiedy, bo zależy, kiedy będę miała już dostępu do swojego komputera. O Jezu. Bo je, te, właśnie, <clears throat> jak się tak komputer zepsuje, to największy problem nie jest fakt, że komputer jest zepsuty, tylko po prostu te wszystkie dane, co w środku mamy. Ja właśnie nie mam e, taki e, hard disk wewnętrzny i no mam problem po prostu. Tam mam swoje wszystkie filmiki, mam zdjęcia z ostatnich trzech lat. Wyobraźcie sobie, co to jest dla mnie. Um, będę używała tej paletki z firmy H i M, H and M. Dajmy te dwa, ona, ona się, mi się bardzo podoba. Ta paletka. Ta, tak naprawdę to nie używałam e, wszystkich kolory. Najwięcej to używam te dwa, jak można tutaj zobaczyć. One, ich prawie już nie ma. I tutaj te, o, te. Ten pomarańczowy też jest bardzo ładny i ten różowy. Tutaj, hot pink. Taki, a tych niebieskich nie używam, bo na mnie wyglądają okropnie. <clears throat> um, no i właśnie z tym komputerem mam straszny problem, kurczę. Jak ja go nienawidzę, ale to moja wina. Cała moja wina. Będę używała tego koloru. To jest taki e, jasny różowy. Um, to jest bardzo duży problem dla mnie, bo um, mam drugi komputer, taki stały, a ten, który mi się zepsuł, to jest e, netbook, taki mały laptop. E, tylko że ten starszy komputer stały e, jest e, bardzo e, wolny we wszystkim i, i strasznie długo wszystko robi. I po prostu no powyżej dwóch rzeczy naraz to nie można robić. I właśnie tamten ma, um, a używam tym pędzelkiem, tym małym, też z, z H M U. Nie wiem, czy będzie widać.
Chyba tak. Z H and M biorę tego koloru. To jest taki brąz pomarańczowy. Nie myślałam, że on będzie dobrze na mnie wyglądać, ale trudno. <laughs> Mi się spodobał w końcu. No i właśnie mam problem, bo teraz muszę kończyć pisać tej pracy magisterskiej, bo osiemnastego, ym, pomiędzy osiemnastego czerwca i dwudziestego piątego muszę oddać skończoną pracę już wydrukowaną. Bo tutaj się drukuje jeszcze. Nie wiem jak u was. I po prostu um, muszę tam na tym dużym skończyć. Dzięki Bogu to wszystko na, Dropbo-, na Dropboxie um, też mam, więc nic nie, żadnych bardzo ważnych dań nie, nie straciłam, bo chyba bym się zabi- zabiła, jakbym straciła swoją pracę magisterską. Na pewno bym się, bym spełniła samobójstwo. I e, ten... Mm, mam teraz właśnie problem, bo muszę tej pracy oddać i e, zaczęłam nową e, pracę, taką profesjonalną. I wszystko na, na dwie komputery robiłam, żeby tak nie mieszać we wszystkim i jakby się jeden komputer um, zepsuł, to drugi by działał, ale zawsze myślałam, że ten duży się <laughs> zepsuje, a nie ten mały. Ale moja wina, bo tak po prostu prądu mu yy, zdjęłam, bo nie, niechcąco, bo tak naprawdę chciałam zdjąć prądu yy, ładowarki do y, baterii, z, do y, kamery, a pomyliło mi się. I w tym momencie on kopiował y, różne dane i po prostu się zaciął i już. File system nie działa. Super po prostu. Tak, jestem na siebie zła, że daję spokój. Ale dzisiaj wieczorem przyjeżdża mój y, chłopak, który ma brata, który właśnie reperuje komputery w, w wolnym czasie. Jak z pracy wraca i on zawsze mi coś tam poprawia, jak coś mi tam nie działa. A, pędzelki, to, które używam, to te dwie są z H and M i te dwie z Elfa. To jest e, eyeshadow. Mm, chyba tak. Nie, nie wiem, nie pamiętam jak się one nazywają. Napiszę Wam na pewno e, gdzieś tu na dole. Teraz kredką brązową też z Elfa. Tak podkreślę tylko trochę. A, tak.
Mhm. No i wszystko, jakby wszystko Wam opowiadałam, co chciałam powiedzieć. Eee, teraz maskara, to zna-, znaczy tusz do rzęs. Essence I Love Extreme. Bez tego nie mogę już żyć. Obserwujecie tak razem ze mną, jak to wygląda. Jaki efekt on daje. Kurczę, wiedziałam. Na nosie, jak zwykle. Tylko gdzie są te patyczki teraz? A, pod wami. <laughs> To robimy tak. O. Teraz jeszcze biała kredka, też z Essence. To jest taki kazial biały. I w środku tutaj, żeby moje oczy jakoś większe wyglądały. I żebym wyglądała na wyspaną, którą nie jestem, bo nie mogłam spać w nocy przez to, że zepsułam komputer. Oj tam, ja to jestem najlepsza. Jeszcze yy, blush z, też z, z H and M. To jest numer dwanaście Daisy, Dazzling Peach. Oczywiście wszystkiego będziecie mieli tutaj na dole. Bardzo mało tego używam, bo on jest taki bardzo różowy. No. To by było na tyle. Już jestem gotowa. Na pewno gdzieś brudna. I zaraz się e, poprawię. <laughs> E, mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jak Wam się podobają takie vlogi, to po, powiedzcie mi, to będę je robić. E, teraz muszę jeszcze wysuszyć swoje włosy i wychodzić. Ubierać się i wychodzić. Więc e, zobaczymy się w następnym filmiku. Pa, pa!